Witam was wszystkich bardzo przeserdecznie, z tej strony oczywiście JakoTako i witam w następnym odcinku z Outlasta. No, w poprzednim odcinku poszliśmy dalej z tego miejsca, gdzie padał sobie deszczyk, bo sami włączyliśmy ten deszczyk, ale jak sobie odpaliłem gierkę, to jestem w tym miejscu. I coś mi się zaraz, coś mi się tak wydaje, że zaraz niedługo może się pojawić ten nasz niemiły kolega. Trochę się tego obawiam. Nie wiem jak... Czy... Czy ma się tutaj pojawić, czy nie? Chodźmy dalej. Może jednak nie, może się jednak nie pojawi. E, tak czy siak, no. Skończyliśmy sobie mniej więcej tutaj. E, jak weszliśmy sobie do tej kuchni. Um, gdziekolwiek ona była, tutaj. Wiemy, że wyskoczy na nas ten ziomeczek, tak więc od razu sobie... Wait, what? Tędy? Tutaj. Yo. Ziomeczku. Brianku, nie denerwuj się. Dobra. Oprócz tego tutaj nie były jakieś dokumenty czy coś? Mm, nie, tutaj były tylko te palce. Wow, fajne palce. I za to chyba dostałem nie, nie osiągnięcie, ale chyba palce. O właśnie to. Dobra, to już nawet miałem notatki zapisane, dziwne. Tak czy siak, tutaj skończyliśmy, idziemy dalej, moi kochani. Tutaj widać, że sobie gościu, no, miał rozstrój żołądka. Lekki. Eee, a i tak czy siak, yy, tak czy siak, Boże, ta, yy, tak w ogóle, by the way, e, zrobiłem ankietę na YouTubie, na swoim kanale. Gra mi się zminimalizowała? Nie wiem czemu, mam nadzieję, że wszystko dalej się nagrywa. Nagrywa się, co nie? Wszystko się nagrywa? Nagrywa się? Halo, puk, puk? Wszystko się nagrywa. Dobra, zminimalizowała mi się gra, nie wiem dlaczego. Eee, zrobiłem ankietę na swoim kanale, jaką grę następną chcecie oglądać. Czy ma być to Outlast dwa, czy jakaś inna gra. No i e, powiem wam dokładnie, jaka te, jaki teraz jest, e, że tak powiem, jaka teraz jest odpowiedź na moją ankietę. W tym momencie wygrywa Outlast dwa przecinek siedemdziesiąt jeden procent. Tak więc, yy, no. Ale zapomniałem przecież, że po Outlastie jeszcze, jeszcze jest Whistleblower, czyli Outlast Whistleblower. To jest dodatek D L C do tej części i jego najpierw sobie ogramy. Dobra, mamy wyjście tutaj na dwór, tak jak pamiętamy.
Okej, tam coś sobie krzyczy. Tutaj mamy komputery i dokumenty. Documents, that's my jam. Program e, M K Ultra. E, albo M K Ultra. To lepiej brzmi. C I A, Mori dokument, coś tam, strona sto pięćdziesiąt dziewięć, fragmenty. Główny problem. Przez ostatnie kilka miesięcy ludzie z Bluebird próbowali ustalić, eksperym-, ustalić eksperymentami, badaniami, instrukcjami i pewnymi praktykami, jakie profity, jeśli jakiekolwiek, można uzyskać z techniki I S, e, indukcja snu, cokolwiek to znaczy, i H, hipnoza, wykorzystując je w celach wojskowych i dla określonych problemów C I A. Czy poprzez pohipnotyczną kontrolę możemy wytworzyć czynności niezgodne z zasadami moralnymi danego osobnika? Czy możemy zagwarantować zupełną amnezję w których, w każdych warunkach? Czy możemy zmienić w cudzysłowie osobowość człowieka? Jak długo taka zmiana będzie trwać? Jakie są dane szczegółowe maszyny induk-, e, indukującej sen? Trudne słowa na mój mały mózg. Tak więc ciśniemy ta... Uuu, otwarte. Nie, nie spodziewałem się, szczerze mówiąc. O, witam pana. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Dobra. Znajdź ojca Martina. Co to było? Dobra, to przeleciało sobie jakieś kurde gówno, a ja myślałem, że to jakieś coś strasznego. Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, co na mnie czeka, bo nie pamiętam. E, widziałem oczywiście tą grę jakby wcześniej, ale no są... Jakby nie pamiętam już i dobrze, bo to było tak dawno temu. O. Dokumenty w tym miejscu? Nawet nie znam twojego imienia, ale myślę o tobie jak o jednym ze swoich drogi Paulu. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko i mam nadzieję, że, że nie narzucasz się w próżniach... Co? Nie narzu... Nie narażasz się. Nie narzasz. Nie narzasz... Rza... Nie nurzasz, na, nurzasz, narzucasz, zuż, rzucasz, rozumiecie? Nie nurzasz się w <laughs> próżnych żalach nad sobą, obawach, że twoje cierpienie jest większe od innych. Wszyscy musimy to znosić, a ty już prawie skończyłeś. Nie ma innej drogi do nieba niż poprzez krzyż, a każdy potrzebuje drugiej osoby, która może, e, która pomoże we wbijaniu gwoździ. Ja ci chętnie pomogę, czekam na ciebie. Śmiem wątpić. Nie sądzę, o, telefon mi zawibrował, sorry. Eee, zapomniałem w ogóle ustawić sobie stoper. Eee, The fuck? Zapomniałem ustawić sobie stoper, żeby wiedzieć, kiedy mam przestać nagrywać. <laughs> Żeby nie przekroczyć jakichś tam trzydziestu minut, jak taki po, poryb. Ale nie, no spoko, myślę, że prędzej się zesram. O, dzień dobry, nie chciałem przeszkadzać. O, bateria. Dobra, jeszcze mam trochę swoje... A, bo dobra. Podnieś to. Podnieś to. Dobra. Prędzej się zesram niż nagram tyle. O, witam pana serdecznie. Tam wygodnie? Chyba tak. No i potrzebujemy klucza oczywiście. No dobra. Ej, a właśnie, czy to nagranie coś dało? Nie. Co jest? Jezus Maria. Straszne to jest. Nie, to nie tu. Nie wiem, gdzie mam iść, szczerze mówiąc. Stąd przyszedłem, nie? Nie, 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 nie. Tam nie byłem jeszcze. Dobrze, że tu nic. O Jezus, myślałem, że jakaś ręka stąd wychodzi. Uuu, chciałem powiedzieć, że szczerze mówiąc dobrze, że tutaj niczego nie ma, nie? Ale... No, klucz. Doskonale. Klucz do szopy. Dobra, spieprzam stąd szybko. Gdzie było to przejście? Tam. Szybko, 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 szybko. Otwórz to! Przez kratę na pewno duch nie przejdzie, co nie? Ale mnie swędzi ciągle. Ech. Twarz. Co jest? Uczulenie na strach. Tam jest coś takiego. Tam jest coś takiego, no to pójdę tutaj. Pójdę tutaj i znajdę totalnie, absolutnie nic. Teraz pójdę. Co to było? A to to i myślałem, że to, bo to nogi myślałem, że się pojawiły. Uuu! Fuck! Co to za dupsko? Co to za dupsko było? Trochę szreksowne, no ale... Jezus Chrystus. Help me, help me. Eee, dobra, przeczytajmy sobie. Huh. Jezu, dopomóż. Chyba widziałem Walridera. Jezusie, przydałoby się, proszę. Jakby to jest tylko gra, więc... Jezus nie musi tutaj interweniować. Wystarczy skrypt gry. <laughs> Taki jest to, kurde, zabawny w chu. W chu. Dobra, tutaj mamy drabinę z tego co widzę, więc wespnijmy się tymi moimi resztkami dłoni. Żeby mnie tylko jeszcze piorun nie ebnął, bo to by było w ogóle... To by był już szczyt.
To będzie ten ziomuś, który sobie siedzi? O, mogę sobie to przeskoczyć. No dobra, ale zanim sobie przeskoczę... Nie, dobra, więc tu nic nie ma niestety. Szkoda. Jakaś bateria by się przydała. Jedną w sumie troszeczkę połowę sobie zmarnowałem. Już trudno. O, a tutaj? O kurde. Gdzie ja jestem? Ty dobrze idę? Tak tutaj powinienem iść? Nie mam zielonego pojęcia. Ale na to wygląda. A teraz trochę żałuję, że nie poszedłem tamtą stroną. Co to jest? Nie no, szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, czy ja dobrze idę, czy nie. Wygląda, że tak. Przeładuję sobie, bo nie chcę się napatoczyć na tego grubcia na dole. Tutaj chyba nie wejdzie. Chociaż... Tutaj chyba muszę iść, nie? Nie wiem. Mm, zamknięte oczywiście. Chciałbym do środka jednak, bo jakby trochę moknę. Dobrze, że moja kamera jest wodoodporna. Magicznie. Zapisywanie. O! Oj, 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 to ja. To ja jestem. A nie, to tylko lampa. God fucking damn it, dałem się nabrać. Dałem się nabrać. Staram się, <laughs> uwierz mi. Uwierz mi, przyjacielu. Staram się... O! To jest koła... O Jezus Maria, dobra, nie patrzymy się tam. Staram się, przyjacielu, jak tylko mogę, uwierz mi. No nie patrzmy nawet w jego stronę, co? Bo wiadomo, jak to się stanie. YouTube niezbyt lubi tego typu obrazki. Że nie jestem czym? Ebnięty? Bo wiem. Tu są jakieś zamknięte drzwi. Jezusie Chrystusie. Kocham Cię, Jezusie Chrystusie. Wow! Co ty robisz, sikasz? Eee, nie chcę wiedzieć. Nie zadaj, nie udawajmy, że tego nie było, co? Au. Ty, za co ja to muszę w ogóle zrobić w takim razie? Tam jest, dobra. O!
O! Dobra, moje serce. Słuchajcie serca. Bicie serca. Serca wskazuje na to, jak blisko jest przeciwnik. Stoi w miejscu. Idzie do mnie. Coraz bliżej. O! Fucking helvete, din jävlar fitta! To było nie fair. Wyszedłem i od razu jego dupsko po prostu było obok. Dosłownie. Na serce. Jest bardzo blisko. Dlaczego ten głos jest taki przygłuszony? Hello? Hello? Frytki poproszę do tego. Jest totalnie obok, a ja nawet nie mam zielonego pojęcia. Jakie jest moje zadanie w ogóle, ej? Oprócz spotkania się z tamtym ziomeczkiem. Jak mam w ogóle wejść? Odnajdź ojca Martina. Subcio. Halo? Gdzie to jest? Słyszę go, jakby był tam, nie? Ale... Tam jest. Tam muszę iść? Haha, jest zbyt gruby. <gasps> Jezus Maria. No wejdź tu rzecz, kurde. Uuu, mama sita i co kutaś? You know what I'm talking about. Znaczy już nie będę ten przeklinał, bo wiadomo, jak to YouTube. Demonetyzuje mi każdy odcinek z Outlasta, już teraz chyba automatycznie po prostu jest wpisane Outlast i demonetyzacja jest po prostu bang w mordę tak. Więc jakby już się nawet nie będę starał.
Nie, że z odcinkami się nie będę starał, tylko... O, o fuck, to żebym zrobił. Co jest? Uspokój się. Uspokój się. Danielu. Tak się nazywa? Daniel? Mam na imię Daniel. <gasps> Jezus Maria, się przestraszyłem w chu. No co jest? O, moja dupa, zostaw ją! Aaaa! O, si mój odbyt. <laughs> Jesteś gruby, brzydki. Dobra, już zesraj się. Jezus. A może tu przejść? Chyba nie. Bo jak? Oh my god. Huh. To było śmieszne. Zesrałem się ze śmiechu. Ty, ja tam... A nie, nie jestem. What the fuck, what the fuck, what the fuck? Co tu się odpier... Nie pij tej wody. Zesrałem się. W wodzie jest tyle krwi, że aż czuję jej zapach. Zupełnie jakbym wziął do ust monetę. Jak to się robiło za mało lata. Co? Co ma? Co? Szepty nabierają sensu, szukam obłąkany, muszę... Nie mogę tego opanować. To jak śwież... O, chyba nasz... Nasz bohater zaczyna powoli wariować. Jej! Wow! Wow! Jej! Yo! Yahoo! Yahoo! Woohoo! Jej! Dobra, już, spokojnie. Odjebało mu. Mówię, mówię szczerze. A w co wierzysz? W Boga wierzę. Dobra. Spociłem się jak dzik. Ten to ma dopiero saunisko, pipisko i inne tam jacuzzisko. Wchodzimy przez okno. Yeah. Co jest z moją kamerą nie tak? Nie wiem. Co teraz na mnie czeka, huh? Wpierdy znowu?
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Dostać się do ojca Martina. Okej. Czy było zapisywanie? Bo ja nie wiem. Ktoś jebnął grzywką po prostu, tak. Tak? Czy jak? To może i lepiej. Coś tam się sypie, coś tam się ten tek jest. O, proszę bardzo, to jakiś pan. Panisko, halo. No ale ja nie wiem ogólnie, gdzie to się... Dobra, wiecie co? Hmm. Nie, zakończymy ten odcinek tutaj. Mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. Chyba że chcecie w dół, no to może być w dół, whatever, mnie nie obchodzi, yy, ale zostawcie w górę. A jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o odcinkach, nie zapomnijcie zostawić suba i dzwoneczka, bo bez dzwoneczka to no maksymalnie dostaniecie środkowy palec od YouTube'a. I zapraszam was na mój, nasz w sumie serwer Discordowy, na którym gadamy, gramy i informacje są o filmach, i o live'ach, i o wszystkim. Tak więc zapraszam serdecznie i do zobaczenia na następnym live'ie i odcineczku. A teraz ostatnio live'y są z Sekiro, więc jeżeli nie wiecie, co to Sekiro, to taka, taki Dark Souls, tylko że w Japonii. Eee, <laughs> mniej więcej. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.